Hejtujecie mnie za to, że napisałam, że Julia Von Stein, robiąc sobie lifting całej twarzy, mając jednocześnie dwadzieścia dziewięć lat, a przysięgam wam, że byłam pewna, że ona jest po czterdziestce, e, to, że to jest za wcześnie na taką operację. Słuchajcie, no to takie, tak samo jakby jakiś lekarz podjął się operacji u dziewięćdziesięcioletniej kobiety, na przykład powiększania biustu i liftingu oraz powiększania pupy u dziewięćdziesięcioletniej kobiety, u której często lekarze nie chcą e, innych operacji przeprowadzać, a co mówić takie. To jest na takiej samej zasadzie, że kobieta e, jakby jest zbyt młoda na to, żeby przechodzić operacje, które nie są zabiegiem stricte upiększającym w każdym wieku, tylko to jest zabieg, który ma naciągać obwisłą skórę, tak jak u mamy Kardashianek, która, nie wiem, była grubo po sześćdziesiątce i faktycznie taki zabieg już, czy, czy u Dagmary, można było zrobić. Zrobić. Każdy taki zabieg to jest obciążenie naszego organizmu. To jest e, coś bardzo ryzykownego. Jeżeli się go podejmuje, to należy go robić wtedy, kiedy faktycznie jest taka potrzeba, a nie, że mam dwadzieścia lat, chcę zrobić lifting twarzy, e, chcę i koniec. To tak nie działa. Żaden porządny lekarz i ceniony, i ceniony chirurg nie zrobi takiej operacji, choćby dostał milion złotych w keszu. I tylko o to mi chodzi. Dlatego rozumiem wasze komentarze, ale z drugiej strony też zrozumcie e, jakby moje podejście do tego tematu. Wiecie sami, że, że sama podjęłam się operacji powiększania i wyrównania biustu i wiem, w jakich przypadkach co się powinno robić. Moje ciało, moja sprawa, owszem, ale nie wtedy, gdy zagraża twojemu życiu, to twojemu życiu albo zdrowiu.